Gdy zabraknie prądu w całej miejscowości, radzę zrobić szybko dwie rzeczy. Napełnić wannę wodą, póki jeszcze jest ciśnienie w wodociągu, i pójść do sklepu dokupić mrożonek. I dostaję sporo komentarzy, bo ludzie nie wiedzą dlaczego. Z dwóch przyczyn. Po drugie dlatego, że po produkty takie jak konserwy, makaron czy dżemy rzucą się wszyscy ludzie. Racjonalne jest mieć zapas żywności, która nie wymaga warunków chłodniczych i dlatego od lat tłumaczę, żebyście to zrobili, ale wy to powinniście kupować teraz. Gdy prądu zabraknie, rzucą się po te produkty ludzie kompletnie nieprzygotowani. Wy natomiast już macie konserwy i dlatego powinniście kupić mrożonki, żeby po pierwsze przedłużyć trwałość tego, co macie teraz w zamrażarce i w lodówce. Im więcej tam zimnych produktów, tym dłużej w środku będzie zimno. Mrożonki, stopniowo rozmrażając się w lodówce, będą pochłaniać ciepło i przedłużą trwałość mleka, mięsa, jogurtów, czy co wy tam w lodówce trzymacie. No ale oczywiście, jeśli uda się przy tej okazji dokupić też konserw, no to warto. A teraz kliknij ten link na dole i zobacz inne porady na blackout, o których nikt nie mówi, a powinien.